Cześć, witam Ciebie na pięćdziesiąt cztery dni przed Twoją maturą z matematyki na poziomie podstawowym i dzisiaj rozwiążę dla Ciebie kolejne zadanie maturalne. A zadanie jest następujące. Średnia czterech liczb, które tutaj wypisałem, wynosi sto czterdzieści cztery. Ile wynosi x, tak? Czyli te poszczególne liczby to są jakieś wyrażenia algebraiczne, tak? Z niewiadomą x. Ok, przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Czyli tak, mamy cztery liczby w formie wyrażeń algebraicznych. X minus dwa, trzy x, pięć x plus dwa, siedem x, tak? Czyli średnia tych liczb jest równa sto czterdzieści cztery, czyli jeżeli zsumujemy te wszystkie liczby, tak? I podzielimy przez liczbę tych liczb, czyli cztery, to wyjdzie nam średnia arytmetyczna sto czterdzieści cztery. I napiszmy odpowiednie równanie, na podstawie którego skalkulujemy x. X minus dwa dodać trzy x, dodać pięć x plus dwa, dodać siedem x przez, pamiętamy, kreska ułamkowa to jest znak dzielenia, przez cztery, to się równa sto czterdzieści cztery, tak? No i zobacz, uporządkujmy to, co jest na górze, tak? W liczniku. Czyli tak, x to będą raz, dwa, tu i tu, czyli będzie jeden x, dodać trzy x to cztery x, cztery x dodać pięć x to dziewięć x, dziewięć x plus siedem x to będzie szesnaście x, tak? Czyli szesnaście x i teraz liczby, tak? Czyli mamy minus dwa plus dwa, tak? Czyli de facto minus dwa plus dwa nam się redukuje do zera, tak? Czyli może jeszcze tutaj tak napiszę, tak? Przez cztery i to nam się redukuje, tak? Żeby dla wszystkich było to jasne, no nie? I to się równa sto czterdzieści cztery, tak? No i zobaczcie, tutaj jak nam się zredukowało, to mamy szesnaście x przez, przez cztery, no to będzie też skrócenie, bo tutaj będziemy mieli cztery, a tutaj cztery x, tak? Czyli w konsekwencji zostanie nam cztery x, to się równa sto czterdzieści cztery, tak? Ok, czyli teraz obustronnie musimy podzielić przez cztery, czyli sto czterdzieści cztery podzielić na cztery wyjdzie nam trzydzieści sześć, czyli szukany x to jest trzydzieści sześć. I o to nas ostatecznie pytali, tak? Ile wynosi x, ale być może byłoby polecenie wyznacz poszczególną z tych liczb, tak? Każdą z tych liczb. No dobra, no to gdyby było takie polecenie, no to wyszłoby nam tak, że pierwsza liczba, no to x minus dwa, no to trzydzieści sześć minus dwa, no to wyjdzie trzydzieści cztery. trzy x, czyli druga liczba, trzy razy trzydzieści sześć, no to będzie sto osiem.
Dalej pięć x plus dwa, no to będzie pięć razy trzydzieści sześć, tak, plus dwa, czyli wyjdzie sto osiemdziesiąt plus dwa, czyli sto osiemdziesiąt dwa. I ostatnia, czwarta liczba siedem x, czyli siedem razy trzydzieści sześć, czyli nam wyjdzie dwieście pięćdziesiąt dwa, tak? Ok, a gdybyśmy chcieli jeszcze dokonać sprawdzenia tego, to byśmy musieli policzyć średnią arytmetyczną tych czterech liczb i sprawdzić, czy rzeczywiście wyjdzie nam sto czterdzieści cztery. To jeszcze dokonajmy takiego sprawdzenia. Ok, czyli dokonując sprawdzenia, sumujemy te wszystkie cztery liczby i dzielimy przez cztery, kalkulując średnią arytmetyczną i powinno nam wyjść sto czterdzieści cztery, tak zgodnie tutaj z poleceniem. Ok, czyli jak tu sumujesz na przykład na kalkulatorze te cztery liczby, to wyjdzie pięćset siedemdziesiąt sześć czwartych, pięćset siedemdziesiąt sześć przez cztery, no a pięćset siedemdziesiąt sześć przez cztery rzeczywiście wychodzi nam sto czterdzieści cztery. W moich filmach z zadaniami promuję taką rzecz jak sprawdzenie, bo naprawdę w większości zadań nie ma wskazanego obowiązku sprawdzenia, tak? Ale jeżeli Ci zostanie trochę czasu na maturze, to naprawdę warto jest wszędzie tam, gdzie się da, sprawdzić, podstawić, czy rzeczywiście Twój wynik jest zrobiony poprawnie, tak? Ok, dziękuję za dzisiejszy odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku z kolejnym zadaniem maturalnym. Udanej nauki, cześć!